Dubajskie ciastka. <laughs> Tak, to są dubajskie ciastka o smaku pistacjowym. I dzisiaj będziemy je sobie testować. Czekajcie, może... O Jezu. O Jezus Maria. Ojejciu! Ale dziwny ten krem taki. Ogólnie to ja próbowałam je tak połamać, żeby pokazać, jak jest w środku, ale krem wypłynął. Jest zielony. No bo pistacja. O ja, patrzcie. Ale się rozpływa. Dziwny jakiś taki. Dobra, ja to normalnie ugryzę. Jak człowiek, a nie jak małpa. Dużo, dużo eksplozji, powiem tak. Jakby to nadzienie jest takie bardzo dziwne. Jakby brat mi przyszedł powiedzieć, że mam spróbować ciastka i że mam głupie filmiki. Przyznam, trochę są głupie. Szczerze, takie, powiem to szczerze, ciastko ogólnie na dole jest mega chrupiące i by mogli zrobić same takie ciastka bez tego nadzienia, bo naprawdę to nadzienie wszystko pogarsza. Nie wiem, jak to ocenić. 3,5 na 10, dosłownie dam 3. Dlatego, bo czekolada jest dobra. Szczerze jest na 5. Nadzienie jest na jakieś minus 2. A to chrupiące, jak to jest na 5, to jest na minus 2, no to 3. No i to też jest na 3. Więc właściwie by wyszło 6, bo minus 2, wiecie, nadzienie minus 2, no to patrzcie, że 5, tu jest 5, i czekolada 5, minus 2 no to 3, no i jeszcze plus 3, bo chrupiące, więc tak naprawdę by było jakieś 6, ale dam powiedzmy 5, jasne? 5 dam, daję 5, o 4, 4 by było idealne, więc takie 4 na 10, dość słabe, więc no, więc słabe. Dzięki za obejrzenie, no i pa.